<clears throat> Dobra. Pytanie, czy powiadomienia przyszły. Dzwonki są albo ich nie ma. Siema Czapi. Co tam u ciebie? Git. Siema Patryk. Przyszły wam dzwonki ogólnie. No dobra, Patryk, jak już jesteś, to puść coś na Sound Request, jak możesz. No to git. Dobra, łatwo. Wcale nie tak, że fart. Chuju. Chyba muszę trochę przyciszyć. Czy dobrze jest? Pierdolę. A chłop się nie... siedemset? Nawet więcej już. Z tysiąc. No co? Miałem pod pięć K, pod cztery K. No i dobrze, Czapi. Patryk, jak wbijesz na serwer, to musisz posegregować sety znowu. Tam częściowo już posegregowałem, bo miałem chwilę. Ale z Mazurem. O, chodź, chodź tam, no chodź. No chodź. Nie no, z jakimś filakiem mnie tepa. Drugiego zjadł. Uwielbiam. To mój fan. Siemka, ja fan, ja też. Ty jesteś moim fanem, ja twoim, normalnie.
Dam killa za siedem złotych, ale fajne no. Tak o, a jak? Chcesz mnie ojebać na live'ie? Jak mam cię ojebać? Nie wiem, no ja mogę iść w tę parkę z tobą, jak chcesz. Sorki nauczycielu, nie ma problemu. To dziś poradnik jak się wywalać? Mogę, ale jedna prośba, no to dawaj. Nie idę z egzekucją, on się będzie wklejał we mnie, jestem pewien. Nie ośmieszaj mnie za bardzo? Nie, ja się wywalę, jestem pewien, no dzisiaj słabo gram. Z tamtym bym poszedł, siema i do... No nie no. Ja też? Ja dzisiaj tyle... O, z nim chcę iść. Albo z nim. Dobra, chodź kozaczek. Nie no, dwadzieścia jeden, szkoda czasu. Chodź ktoś duży ranking. O, kocham cię. Tylko jeszcze mnie nie zabijaj, to będzie w ogóle dobrze. On jest nieumiejętny. Dobra, jeszcze bardziej. Tym swoim dabowaniem tak mnie denerwują ludzie. Ale on w cipę dostał przecież. Jeszcze w perełkę jak nie umie dokładnie rzucać. Nie wiem, czy jestem dobry, czy nie słaby. Trzeba się zastanowić. O shit. E, problemy Najmana. Ale ten chlebek kliker mu tyle daje, bo on jest słaby bez niego. Jestem pewien. A ja wiem, że się klepie na chlebku, ma autogardę i dała. Chyba dzw- dzwony nie przyszły, no mogłoby tak być. Znaczy one przychodzą, ale nie każdemu. Nie wiem czemu. Dobrze, mądrze. Mądrze zrobiłem. Albo i nie. Przez tą gardę, znaczy przez te dabowanie jego, czasem nie wiem co on zjadł, to mnie najbardziej boli. Ale zepsułem. Oho. Dobra, jem koksa. Patrz koksa, żeby nie było.
No dobrze, z jeden koksa by mi set zaraz spadł jeszcze. Dobra, on mnie jedzie przez chlebek kickera. Muszę jakoś to ogarnąć. Nie wiem, ile on ma pereł. On chyba już pereł nawet nie ma. Ja mam jeszcze trzy perły. Trzeba mądrze po prostu zagrać i mogę to wygrać. Trzeba przede wszystkim Strange'a dokupić. Oho, nie dał mi hita. To nie tak, że on mi nie dał. Zgnąłem. Dobra, udało mi się, widzowie. Teraz się zregeneruję. O shit, no i znowu. No i dobra. On mi już zjechał znowu. Po łapce. Tylko on będzie miał więcej serc. Muszę poczekać, jak mi się wszystkie zregenerują i idę z nim do końca, no. Taki los. Nie będę mu uciekał, bo nie jestem szmulą. Znaczy jestem, ale nie dla wszystkich. Dobra, przegrałem. Mhm, jeszcze banie mi sypło. No kurde, animacje, może animacje włączone? Faktycznie, może dlatego. <sighs> No dobra, klepa. Chciałem normalnie iść do końca, nie? Po co uciekać, jak jest fajna klepa? A ranking i tak będzie za niedługo restartowany. Prawdopodobnie, no. Wszystko na to wskazuje, ale jeszcze nie wiadomo do końca. Dasz makro? Mam makro buźki. A garduję sam. Nie mam nic na gardę.
No shit, przegrałem. Dobrze, że cyknął tą perłę, bo ja się wtedy zregeneruję. I poczekam, jak mu miną. Minie. Myślałem, że już się waliłem. Wody nie mogłem zebrać. Dobra, zjem koksa. Aha, on i tak zjadł mi koksa na refa, jedz refa, szmato. Dobra, nara. Ale ci najebał? No ale on był na koksie, ja tego nie widziałem. Ja mu zjadłem dwa refy na koksa. Chyba muszę zrestartować live'a, bo dzwonki w ogóle nie przyszły nic. Dobra, to live'a, live wraca za jakieś dwie minuty. Wejdźcie sobie na kanał i odświeżcie.